Na nowej ścieżce rowerowej, która prowadzi wzdłuż ulicy Siemianowickiej w Chorzowie, ponad pięćdziesięciu rowerzystów przywitało dwudziestego marca kalendarzową wiosnę. W większości byli to uczniowie zespołu szkół ogólnokształcących numer dwa. Pojawił się też jeden przyciągający uwagę bicykl.
Mam go już trzy lata, bardzo fajny bicykl, wzbudza takie zainteresowanie. No i na bicyklu zawsze przewodzę z przodu, oprócz tego robimy takie rajdy rodzinne rowerowe. No i na wszelkich takich imprezach właśnie, takich plenerowych, rowerowych, gdzie tam coś się dzieje, no to zawsze się pokazuje na tym bicyklu.
Chcemy powitać wiosnę, przywołać ją, żeby ona do nas dotarła. Zrobimy sobie taką rundę i dzwoniąc po drodze, w cudzysłowie, przywołujemy wiosnę.
Nowa ścieżka rowerowa ma tysiąc osiemset metrów długości. Koszt realizacji tej inwestycji to niecały milion złotych.
Ścieżka jest już dzisiaj gotowa, oddana do użytku i tym samym będziemy mieli okazję po raz pierwszy właśnie po niej przejechać.
Myślę, że to jest taki fajna, fajny moment, aby promować również według naszego hasła Chorzów wprawia w ruch, promować aktywny wypoczynek, jazdę rowerową. Zachęcam wszystkich mieszkańców do korzystania z tych naszych ścieżek, z tej ścieżki konkretnej. Druga, tylko przypomnę, powstała w Chorzowie Batorym, wzdłuż, wzdłuż ulicy Skrajnej. No i myślę, że to nie, nie jest ostatnia nasza inwestycja w tym kierunku.
Budzi się, no słuchajcie.
Cykliści obudzili dzwonkami rowerowymi śpiącą na ławeczce młodą damę wiosnę. Potem rowerowy orszak ruszył w drogę.
A korzystając z obecności pana prezydenta, panie prezydencie, jak najwięcej ścieżek.
Astronomiczna wiosna w tym roku zawitała do nas dwudziestego marca o godzinie dwunastej zero dwa. Słońce znalazło się w punkcie równonocy wiosennej i wstąpiło w znak barana.